Dzień dobry. Przeprowadzałem już wywiad z pana kolegą. Nie wiem, jak on nawet na imię, ale to pan się niech przedstawi.
Hi. Hi. Jestem Bajon. Hi.
To jaką pan, jaki pan ma udział w chuliganerce Gwiazda Chudów?
Gwiazda Chudów. Ja kurwa jestem kurwa głównym kurwa organizatorem kurwa, nie? Tej kurwa organizacji, nie? Jestem kurwa, tak można powiedzieć bossem, nie? Bossem tu panuję kurwa, wszyscy się mnie boją kurwa. W Chudowie to wszyscy.
To, to pan jest tych siedmiu? To
Tak kurwa, tak. Fantastyczna siódemka, tak, to my kurwa. My kurwa.
pan, pana kolega już mówił nam o kozach, zgodach, a ja jeszcze mam takie pytanie. Czy się ta sztama kroi z paniówami? Nie z paniówkami, no paniówami.
Czy się kurwa kosa kroi, tak? No kurwa no. Coś mi zadałeś tam na końcu. Przejmane pytanie mi zadałeś w tej chwili, nie? Kurwa. No kurwa. No kurwa, no, no niby się kurwa kroi, kurwa, niby tam kurwa nie. Ale no kurwa no. Kurwa chuliganerka jest, kurwa jest, jest, pewna chuliganerka jest, jest.
A to co jeszcze pan powie o... O czym tu by można zadać pytanie, co pan powie o polskiej piłce nożnej? Czy Gwiazda Chudów tam czołówka?
Ja to śpiewająco powiem, kurwa. Jebać, jebać, pan, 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 jebać, jebać, pan, pan. No, kurwa, chuj pan, korupcja, skurwysyn jest po prostu, kurwa. Pizdy, chuj.
A to pan ma takie ochraniacze na ręce, żeby sobie kostek nie powrócić?
No ja rozpierdalam wszystkie, kurwa, deski, kurwa, nie? To kurwa zabijaka, kurwa, mówię wam, kurwa. Niby, niby jestem łagodny, nie niby taki, kurwa. Niby tanie, ale jak mi się, kurwa, agresor włączy, kurwa. Człowieku, ja nie do poznania jestem, kurwa.
A ile pan ma w bicepsie?
Kurwa! Wiedziałem, każdy mnie się pyta, kurwa. No, a oko widać, że kurwa siedemdziesiąt. No siedemdziesiąt, no ostatnio mi mierzył to osiemdziesiąt miałem, nie, kurwa, ale situ przypierdoliłem w kabel. Spuchem trochę, kurwa.
A bierze pan tak zwane koksy?
Kurwa, stary. Ja tego więcej wpierdalam niż obiadu, kurwa. Stare śniadanie, obiad, kolacja, koks, kurwa. Na śniadanie jak się przypierdolę, ja mam sto pięćdziesiąt, kurwa, kilo, nie? To kurwa, nie, no. No, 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 obiad to, to już nie wiem, bo ten taki jestem już na wdupiany, że już chuj do widzę tego wpierdalam, nie? Potem chodzę sobie seryjki robię na siłowni, nie? No. Jestem największy, kurwa.
To jeszcze raz. Gwiazda Chudów.
Gwiazda Chudów.
Do usłyszenia.